O cholera, to jakiś... Ja pierdzielę. Przesada. Stop przemocy. Kolejny sztandar. I w tej chwili pokazuję wam moje trzy totemy.
W tym filmie zdobędę wszystkie najmocniejsze itemy w Minecraft, poczynając od klasycznych totemów do nederytowego seta ze wszystkimi najlepszymi enchantami. A teraz nie przedłużając, lecimy z odcinkiem.
I tylko zejdę sobie do kopalni i tam e, znajdę jakiś obsydian. Dobra, e, nadszedła chwila. Pora wejść do Netheru. Eee, dobra. Lecimy, nie będę już przedłużał, jestem ogólnie następnego dnia. Eee, właśnie ten, odpaliłem laptopa. Zobaczymy. Co jest grane, czemu nie mogę wejść? Wait, e, jeszcze tak w ogóle ściszę sobie, ściszę sobie. O, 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 o. Czekajcie, bo... Okej. Dobra, waypoint e, usuń. Na jakiś taki niebieski. E, portal. Portal. A, way. Okej, jest waypoint i teraz powinno mi pokazywać, gdzie mam, o. Gdzie mam portal. Okej. Okay. Tak to teraz działa. Wiem, że to może być uznawane jako oszukiwanie, ale jest po prostu takie wspomaganie sobie. Czekajcie, bo wkurza mnie to, że będę musiał się tak dziwnie obracać. O, żeby zobaczyć, gdzie mam waypoint, ale trudno już. E, to jest najważniejsze. O. Okej. Let's go, dobra, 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 dobra. Mamy, mamy, mamy to, mamy to.
Kiedy wszedłem do fortecy, od razu zacząłem zbierać czaszki potrzebne mi do stworzenia Withera. Tak, naszym następnym itemem będzie Gwiazda Netheru.
O, o, o. Jest!
A, to węgiel. Jest.
Kiedy tak zbierałem te czaszki, nagle wydarzyło się coś, co totalnie mnie zamurowało, a w sumie to sami zobaczcie.
What the fuck? Dwa mi wypadły? Dwa mi wypadły! Jakim cudem dwa mi wypadły? Aha, bo ja zabiłem dwa szkielety i dwa pod rząd mi wypadły. I ja nie mogę, wydrobiło mi dwa. Co jest grane? Dobra. Cztery czaszki mamy. Pora wejść. O! Jezu. Lawa atakuje. Czekajcie, wezmę, wezmę tak zrobię. E. Okej. Jesteśmy.
Następnie pozostało mi tylko zabić Withera, lecz niestety mam dla was bardzo, ale to bardzo przykrą wiadomość. Nie nagrało mi się bitwa z Witherem. Tak, wiem, że to brzmi tak, jakbym w ogóle z tym Witherem nie walczył. Niestety <laughs> tak jest i mu-, możecie mi po prostu, musicie mi po prostu uwierzyć na słowo, że zabiłem tego Withera i zdobyłem tą gwiazdę Netheru. Przypał. Następnie zostało już tylko zdobycie netherowego seta Protection cztery. Netheritowego seta. <clears throat>
Okej, jestem po powrocie z Netheru i tak. Em, pora, żeby... Czekajcie, e, najpierw piec, najpierw jeszcze piec. E, tutaj by się przydał jeszcze jakiś piec. Mm, I węgiel, węgiel, węgiel jest potrzebny nam bardzo. Cholera, o, jest węgiel, dobra. Żeby przewalić em, nasz Ancient Debris. Ale przez ten czas możemy już e, ogarnąć sobie. A, e, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Ja nakopałem trochę diamentów, żebyśmy mogli zrobić tak. A może buty bardziej, bo buty są bardziej zniszczone. O! I mamy nowiusieńkiego nowego seta. Plus jeszcze dwa diaksy. Dobra. Okej. Tyle nam chyba wystarczy. I tak, możemy chyba oficjalnie przejść do tworzenia naszego nowego seta. Czekajcie, bo to... A, dobra, nie, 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 czekajcie, bo to jeszcze złoto trzeba. A, ja mam złoto, dobra, już bez problemu. Nawet dużo złota. E, czekajcie, to się robiło tak, że się brało e, deski. <laughs> Ale akcja, czekajcie, deski, tak. E, Mamy deski. Mm, teraz tak. To się chyba robiło w taki sposób. Tak. O, yeah, dobra. Eee... A nie, to trzeba więcej tego mieć. Cholera. Czy mi starczy? Chyba starczy. A, dwa mam, będę miał tylko dwa. O Jezus Maria, dobra. Tu jeszcze całego nie mam, więc teraz zrobię tylko to i to. Dobra. To um, chyba... Czekajcie, to e, wiecie co? Jeszcze skoczę do Netheru. Ogarnąć sobie jeszcze y, ten... No. Cholera, słowa mi uciekają. E, ogarnąć sobie jeszcze jakieś e, ten e, netherite. Wrócę do was podczas craftowania e, tego, e, kiedy będę już craftował pełny netherite'owy set. A, i jeszcze jedna rzecz, e, bo ja mogę jeszcze w sumie na ten szablon, więc mogę zrobić tak, że... O, patrzcie. Ale kozackie. Ale to fajnie wygląda. Jo, ale kozackie to jest. Patrzcie, mega kozackie. Dobra. Lecę do... Lecę gdzie? Lecę do Netheru i się widzimy za chwilę. Okej, witaj... Cholera. Okej, witajcie. Sorry, że ogólnie e, nie pokazałem wam, w sensie mam ogólnie nagrane pod, e, mam ogólnie nagraną podróż e, do Netheru, ale podejrzewam, że raczej jej nie pokażę na filmie, ponieważ ten film już pewnie trwa i tak e, dosyć długo, nie chciałbym go naprawdę przedłużać. Jak to nie tak? Mam... Tak się składa, że... Jezus Maria, czekajcie, mikrofon sobie przesunąłem. Um, tak się składa, że mm, mam trzy takie same e, szablony jak tutaj, więc będę mógł sobie resztę seta też taką ogarnąć. Plus jeszcze, uwaga, e, mam cztery sztab, cztery ogólnie, wystarczy mi na cztery itemy, więc będę mógł sobie od razu zrobić jeszcze e, diamentowy pickaxe oraz e, X, czyli siekierę oraz kilof, więc tak. Pora czynić honory. Zacznijmy sobie chyba, chyba sobie tak akurat zaczniemy od tych itemów i uwaga, uwaga, pora na... Jest. Cover me debris, tak to się nazywa. E, czyli po prostu trzeba get full never, get a full set of netherite armor. Oraz, e, czekajcie, może zamiast złota weźmiemy sobie na przykład, czekajcie, my coś tutaj ciekawego mamy. O, szmaragdy, tak, szmaragdy, to będzie ciekawe. Mm.
Szkoda tylko, że na butach tak słabo to będzie widać, ale trudno. O, o wiele lepiej. Czekajcie, bo ja chyba nie mogę zakładać sz- ten e, szablonów na te. Nie, ja chyba nie mogę zakładać szablonów na... E... Nie, nie mogę. Właśnie. Dobra. Wkładamy. E, I oficjalnie, posłuchajcie, zakończymy odcinek. W sensie, powiem wam tyle. Jeszcze, oczywiście, nie zdobyłem elytry, e, ponieważ była ona w planach, ale uwaga. Elytrę zdobędziemy w następnym odcinku. W następnym odcinku pokonamy Smoka Endu e, oraz zdobędziemy, e, jakby ulepszymy dodatkowo naszą bazę. I tak, uwaga, pora ściągnąć itemy. Położyć je tutaj. E, jutro będzie kontynuacja, ponieważ jak pewnie wiecie, e, zostały nam jeszcze w sumie dwie rzeczy. Po pierwsze, musimy zaenchantować nasz set na Protection cztery plus e, Efficiency pięć Kill Off, Efficiency pięć i Sharpness e, pięć siekierę oraz elytrę. Więc jest naprawdę jeszcze dużo do zrobienia, ale to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To była naprawdę bardzo miła e, przygoda. Em, zostawcie lajka, suba. Do zobaczenia. Cześć.